Q S A R Lab jest deep techową spółką typu spin-off powołaną przy Uniwersytecie Gdańskim. Stworzyliśmy ją wspólnie z Pawłem Bajurskim, który jest wiceprezesem i obecnie dyrektorem zarządzającym, oraz członkami mojego zespołu naukowego z Wydziału Chemii Uniwersytetu Gdańskiego. Paweł wniósł swoje doświadczenie biznesowe, natomiast mój zespół ponad piętnastoletnie doświadczenie w zakresie poszukiwania rozwiązań wykorzystujących uczenie maszynowe i sztuczną inteligencję do przewidywania różnorakich właściwości związków chemicznych, do projektowania związków chemicznych i materiałów, które są z jednej strony funkcjonalne, a z drugiej strony bezpieczne dla człowieka i dla środowiska.
Nasz zespół liczy obecnie blisko czterdziestu ekspertów i specjalistów z zakresu toksykologii, chemii komputerowej, uczenia maszynowego, sztucznej inteligencji i projektowania zaawansowanych materiałów. Firma oferuje swoje działania na arenie krajowej i międzynarodowej, wspierając ośrodki przemysłowe, akademickie oraz regulacyjne na terenie zarówno Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, Korei Południowej i Japonii. Q S A R Lab oferuje między innymi realizację projektów badawczo-rozwojowych i wdrożeniowych na zlecenie organów regulacyjnych, takich jak E H A, EFSA, Komisja Europejska. Ocenę bezpieczeństwa chemicznego i toksyczności chemikaliów, materiałów, w tym również nanomateriałów, dostarczanie specjalistycznych produktów I T wspierających regulacje, badania naukowe, medycynę oraz farmację.
Bardzo ważnym aspektem naszej działalności jest dbałość o wysoką jakość usług i o zgodność z regulacjami międzynarodowymi. Działamy na rynku bardzo selektywnym i wymagającym, w związku z czym jakość produktów jest czymś absolutnie koniecznym. Kolejna ważna dla nas rzecz to intuicyjność i łatwość wykorzystania naszych rozwiązań informatycznych. Chcemy, aby były one możliwe do wykorzystania nie tylko przez specjalistów, ale i również przez osoby nieposiadające specjalistycznej wiedzy chemoinformatycznej. Obecnie jesteśmy w trakcie realizacji lub też zakończyliśmy realizację dwunastu projektów finansowanych z programu Horizon Europe lub programu Horizon dwa tysiące dwadzieścia. Są to programy badawczo-rozwojowe finansowane przez Komisję Europejską. Oprócz tego jesteśmy liderem konsorcjum realizującego projekt dla Europejskiej Agencji Chemikaliów, którego celem jest ustalenie nowych regulacji w zakresie nanomateriałów. To, czym jeszcze możemy się pochwalić, to to, iż trzykrotnie zostaliśmy nagrodzeni nagrodą Gryfa Gospodarczego, naszą regionalną nagrodą dla firm o szczególnym poziomie innowacyjności lub inwestycji w zrównoważone rozwiązania. Nasz prezes, profesor Tomasz Puzyn, został również nagrodzony nagrodą Primum Cooperatio. Jest to nagroda dla naukowców, którzy budują mosty pomiędzy nauką a biznesem. Przede wszystkim staramy się wspierać biznes i przemysł poprzez promowanie rozwiązań i oferowanie rozwiązań, które zmniejszają koszt i czas realizacji badań, jednocześnie eliminując zbędne badania laboratoryjne lub na zwierzętach poprzez wdrażanie metod komputerowych. Ważna jest dla nas współpraca z szkołami wyższymi i instytucjami naukowymi.
Nierzadko zlecamy na zewnątrz badania, które mogą wykonać tego typu jednostki. Jednocześnie również służymy naszą wiedzą specjalistyczną i kompetencjami, pomagając w realizacji projektów naukowych. Wspieramy młodych naukowców poprzez finansowanie programów stażowych i praktyk w naszej firmie. Staramy się połączyć sukces ekonomiczny z promowaniem metod o charakterze bardziej zrównoważonym i proekologicznym. Póki co wydaje nam się, że idziemy w całkiem niezłym kierunku.